Cześć, cześć, witajcie w ten piękny niedzielny poranek. Jeżeli ktoś spostrzegawczo oglądał wczoraj film, to widział, że zapomniałam włożyć do zdrapki 20 zł <laughs> do tej, ale już wszystko nadrobiłam, zamieniłam nawet całą stówkę dałam, żeby mieć drobne. No i co? Dzisiaj kolejna niespodzianka, ponieważ wczoraj mało wydałam. I patrzcie, co my tu mamy, całą stówkę. Teraz musimy wyzwania skończyć, bo jak nie, to już się zacznę <laughs> denerwować, bo ile można. Zdrapki chyba dzisiaj już nie drapię. <laughs> Tak mnie denerwuje. Tak mnie denerwuje, że ciągle o niej zapominam. Nie no, chociaż jak mamy stówkę. Nie, więcej grania. Dzisiaj dużo gramy, bo tak. <laughs> Dobra. Potem będziemy się martwić najwyżej, jak to wszystko połączyć, bo tu też coraz wyższe kwoty, też tego nie przemyślałam, no ale trudno. Dobra, dzisiaj 8. Jakie piękne pomarańczki tutaj są. Dobra. A wy jak, dziewczyny? Wytrwałe w tym? Znaczy może panowie też. <laughs> No i matematyka. <laughs> Dobra, chyba tak. Dobra, no to weźmiemy sobie stąd 2 złote i powinno zostać 6 i tak jest. I dajemy dyszkę. Dobra. I wkładamy. Dobra. I stąd już wszystko. Wszystko. Dobra. Odkładamy na bok. Musimy zobaczyć, czy są jakieś drobne gdzieś poukładane, ale najpierw kalendarzyk. No to co? Dzisiaj 8 i patrzymy. Czwóreczka. Raz, dwa, trzy, cztery. Bałwanek. Bałwanka nie miałam chyba. Dobra. Co ten bałwanek oznacza dla nas? Uwaga. Okres zimowy to czas przeziębień. Aby im zapobiec, wrzuć do koperty 15 zł na pyszną zimową herbatkę. Super, super. 5 zł czy 15? 15. <laughs> Super pomysł. Z chęcią rzucam, ale nie mam 5 zł. Dobra. Na razie damy dyszkę i po prostu musimy pamiętać, żeby jeszcze 5 zł tu dołożyć, chociaż z moją pamięcią nie jest tak dobrze. Dobra. Nie mam więcej wyzwań. Kopert nie mam. Nie wiem dalej. Po prostu chyba nie miałam po prostu kopert. <laughs> Dobra, ale teraz damy trójkę. Trójka chyba najrzadziej wypada. Więc damy sobie w ten sposób, żeby nie wypadały nam ciągle te zgredy, ale czwóreczka często wypada. Chcemy skończyć to. Dobra. Trochę bałaganu się narobiło. Dobra, może sprzątnę to z kadru.
<laughs> Coś nie mogę sobie poradzić tutaj. Dobra. Czy są jakieś drobne? Tutaj będzie dyszka drobna. Super, bo 5 zł musimy odłożyć. Dobra. Musimy w ten sposób. Już się pogubiłam. Coś zakręcona ostatnio jestem. Ja chyba codziennie jestem zakręcona, bo codziennie szukam nowej wymówki, a <laughs> ciągle jakieś błędy popełniam. Dobra. Piątkę sobie od razu odłożymy, żeby pamiętać, czy dać do kalendarza. Więc mamy sobie 6, 7 zł drobnych. Dobra. I musimy z tym sobie jakoś poradzić. Obawiam się, że tutaj może nie być, ale może będzie. <laughs> Już patrzymy. No i oczywiście, że jest. Dla nas wszystko zawsze sprzyja. Dobra. O, tu jeszcze jest drobna dyszka. Więc już mamy jeszcze więcej drobnych. Super, jeszcze sobie te wyzwanka wyciągnijmy, bo będzie dużo zabawy. Czekam, aż się skończą wyzwanka i zacznę nowe. Na pewno w mniejszych kwotach będę chciała. Aha, mamy tutaj dwa wyzwania. Zapomniałam o tym. No to wcale nie musimy mieć pierniczków w takim razie. To pierniczki sobie idą. Idą w niepamięć. <laughs> Dzisiaj idą w niepamięć, nie będziemy się martwić dużymi kwotami. Będziemy grać, grać i grać. Trzeba się nagrać. Znaczy, <laughs> nie wiem, jak to skomentować. Trzeba po prostu dużo fajnie się pouśmiechać. O. <laughs> A radość sprawia właśnie rzucanie kostką i odkładanie drobnych sum, więc oby jak najwięcej tak. Dobra. Żebyśmy wszyscy widzieli, ile kasy zostało w budżecie, to chciałabym ją dać gdzieś na widoku. A może tutaj po prostu przed. O, i cacy. Szósteczka, dobra, czyli rzucamy kostką. I 4. Dobra. I dajemy 4 złote. Super. Gramy dalej. Jedyneczka. Dobra, 2 złote odkładamy. Super, bo już pierwszy rząd cały się kończy. Już powinno pójść z górki. Dobra. Co teraz? O, kolejna dwójeczka.
Dobra, jako tako pomalujemy. I dwie złotóweczki damy. Dobra, trójeczka. Może damy dyszkę znowu? Dyszkę damy. A czemu by nie? Jak nie ma pierniczków, to już nam dyszki nie straszne. <laughs> Szósteczka. No dlaczego tutaj czwóreczka nie wypada? I 6. Ło! To dość sporo. Szósteczka. Czyli akurat dyszkę damy. Dobra. Oj, trzeba dyszki pozamieniać. Zaraz popatrzę, co nam wypadnie. Jest! <laughs> Czwóreczka nam wypadła. No to 2 złote kreślimy. Dobra, i szukam, gdzie mogę rozmienić. O, dobra. Tutaj mogę wziąć sobie dwie dyszki. Takie. I dać takie w całości. Super. Gramy dalej. Jedyneczka, to znowu dwójeczka. Tun, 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 tun. <laughs> Super. I dajemy dwójeczkę. O, jaka przerwa się zrobiła. I piąteczka, złotóweczka. No te złotóweczki to już też im niewiele zostało. Super, super. Widzicie, jak te wyzwania się po prostu kończą. Szósteczka, znowu rzucamy. Ile tu wypadnie? Czwóreczka. Dobra. Gdzie mój długopis? I 4. No nic nie widać. Nie wiem, jak to zrobić, żeby wszystko było widoczne. Dobra, żebym nie zapomniała teraz. 4 złote to damy całe 5, a sobie wyciągniemy złotówkę w takim bądź razie. Dobra. I złotóweczka zostaje z nami. Dobra, rzucamy dalej. Czwóreczka, niech się te czwórki skończą w końcu. Ostatnia została, ostatnia. No jak teraz nie wypadnie, znaczy dzisiaj jak nie wypadnie. A, <laughs> ma wypaść. <laughs> Ma wypaść, bo tak bym chciała skończyć to wyzwanie. Dobra, dwójeczki to już sobie pozamieniamy drobne. Tu mamy 2, 4, 6, 8 i jeszcze stąd sobie weźmiemy. O. Ok. I damy całą dyszkę. A właściwie to weźmiemy sobie jeszcze tą dyszkę i damy całe dwie dyszki. Oj. Dobra. Już tej kaski coraz mniej, a ciągle wyzwań sporo. <laughs> Dobra, trójeczka. No to co? Damy sobie teraz mniejszą kwotę, damy sobie piąteczkę. Znowu jedyneczka, no znowu. A czemu nie czwórka? <laughs> Może teraz ta czwóreczka będzie? Nie, dalej jedynka. Dalej jedynka, już nie wiem, jak to kolorować, żeby było mi wygodnie. Oj, pięknie. <laughs> Pięknie, pięknie. Dobra. Kolejna dwójeczka. No niech ta czwórka wypadnie. Teraz. Jest. Chciałam krzyknąć, ale zapomniałam, że mam telefon przy buzi i że byłoby strasznie głośno, ale super. Naprawdę tak się cieszę, tak się cieszę. Dobra, skończyliśmy to. Zobaczmy, ile tutaj mamy. Bo tu widzę, że da się to zamienić. O, dyszkę sobie całą weźmiemy. Super, super. I damy do wyzwań ukończonych. Zaraz je tutaj sobie wezmę. Tutaj gdzieś po... O, mam. Tutaj wkładamy. Super. Sobie włożymy po prostu tak o. No i wiecie, co teraz robimy? To, co chciałam wczoraj, czyli od Mimi. Przepiękna choinka. Super, jakaś nowość w końcu. Trójeczka. To dajemy jeszcze raz piątkę, żeby drobnych wziąć sobie troszkę. Dobra. Dobra, i gramy dalej. O, jeszcze tyle kaski zostało. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Szósteczka, wrzucamy. I czwóreczka, dobra. Dobra, dobra. Jeszcze tylko dwa razy i się skończy. <laughs> Czwóreczka. Super. Od czego sobie zaczynamy? Może długopisem to będę malowała, bo tym złotym nie będzie dużo widać. I sobie 3 złote zamalujemy, bo to taka kwota niespotykana. Dobra. I gramy dalej. Jeszcze tej kaski jest. Znowu jedyneczka. No dobrze, dobrze, dobrze. Niech się kończy to wyzwanko. Niech się kończy. Dobra. Jeszcze trochę i będziemy mogli rozmienić sobie. Znowu dyszka i uwaga, co teraz? Co teraz? Dwójeczka, <laughs> czyli znowu 2 złote. Dobra. Czy już mogę? 2, 4, 6, 8, tak. Więc sobie wezmę te 2 złote. 4, 6, 8 i tu jeszcze w środku jest.
No i zobaczcie, z takich dwójeczek już 50 zł się uzbierało. O, coś się dzieje. Coś się za oknem dzieje. Dobra. Gramy dalej. Dwójeczka znowu. Dobrze, niech będzie. Niech się też dzwoneczki kończą. Niech się wszystko kończy. <laughs> Wszystko, co stare, już powinno być dawno skończone. Czekamy na nowości, świeżości. Dobra, złotóweczki. Czwóreczka. Dobra, co my tu damy? Może damy 2 złote i będzie piątka cała. I super. Dobra. Dwójeczka, no dobrze. <laughs> Te dwójeczki dzisiaj wymiatają. Tyle ich dzisiaj doszło. Ale to dobrze. Przynajmniej nie ma pierniczków. Nie trzeba tak dużo pieniędzy nie odkładać. I czwóreczka. Mi się ciągle myli, że to jest czwóreczka, ale to jest piąteczka. Tu mamy czwóreczkę. Więc co teraz? Już mało tej kaski zostało, więc może zamalujemy skromnie złotóweczkę. Dobra. I dwójeczka. <laughs> Znowu. Znowu, znowu. Niech się już kończy, po prostu. Ileż można. <laughs> Aha, dwójeczka znowu. No dobrze, no dobrze. Dwójeczki to po prostu. I jedyneczki też ciągle wypadają. <laughs> Dobra. I trójeczka. Nie ma tutaj kwoty 3 złote. Mamy najmniejszą 2. Dobra, no i została nam złotówka. To w zasadzie może wypaść tylko tu lub tu. Ale próbujemy. Co nam wypadnie pierwsze? Jedynka nie. Trójka też nie. Czwórka, ok. Znajdujemy sobie jedyneczkę. I cała kasa się rozeszła. Dobra, jeszcze tylko sobie ładnie to spakujmy. No, dwójeczek już coraz mniej jest. Już niedługo powinny się kończyć. <laughs> I 50 zł tam w środku było. Także bardzo fajnie. I drobniaczki. Dobra. Tutaj doszła nam dyszka. O, dwie dyszki nawet. O. Więc też ładnie się zbiera.
Dobra, i patrzymy dalej. W choince już 7 zł. Nie no, ta choinka jest naprawdę piękna. Super pomysł, naprawdę. Hop. Ja tych wyzwań nie laminuję, dlatego że ja nie mam tej maszyny. I też tych wyzwań jest tak dużo, że stwierdziłam, że większą przyjemność sprawia mi zrobić jakieś wyzwanie i już właśnie o nim zapomnieć, niż żeby gdzieś je tam trzymać. Zresztą widzieliście, ile tych wyzwań mam. Tak jakbym musiała te wszystkie trzymać, to miałabym bardzo dużo tego. A ja lubię mieć mało rzeczy. A fajne, że te wyzwanka mogę zawsze sobie pobrać drugi raz, jak będę chciała. I mogę je na nowo zrobić. A i jeszcze piąteczka. I jeszcze piąteczka tutaj. I odkładamy. I super. Wszystko zrobione. Kasa się zbiera powoli. Powoli, znaczy w bardzo szybkim tempie właściwie. Ale właśnie tak jak Wam mówiłam, grudzień jest dla mnie takim miesiącem bardziej podsumowującym, no takim, <laughs> takie podsumowanie po prostu. Dlatego, że ja przez cały rok właśnie dbam o wszystko i zbieram tak, żeby w grudniu, żebym nie musiała się martwić o jakiekolwiek opłaty. I żyję sobie właśnie w grudniu jak pączek w maśle, a przez cały rok właśnie staram się wszystko dopinać do końca. Także co? Dziękuję Wam, że tu dzisiaj byliście. Mam nadzieję, że super się bawiliście i co? Widzimy się jutro. Pa!